Danny Cahones <grymne> Czy masz dwubiegunowość Nie mi się wydaje że nie mam dwubiegunowości To bo... dobra to też wypierdanki shall I'm gonna go to the book Tell him shut up sucker dick Tell him fuck him I'm sick I'm done recording this I'm getting money I'm shit. Shut up my brush shut up my crypto E bro he a bitch Just another old nigga on a young nigga dick Bitch I'm lit on the grid Your yeah, baby daddy mix, hate wasn't shit, he a bitch. Free Bobby, free Rowdy, free, free Twain, no free to none Shout out JD, shout out Kuda D, sad, oh my god. FOA, they gon' ride DS9, they gon' stop when I woo, woo back, ah, ah, oh my god. AP, spicy, I was check in checking my Nike. Can my killer might be? so icy, AP, spicy, I was check in checking my Nike. Can my killer might be? niggas cause i hate niggas fuck niggas I ain't playing with her. i don't really want to hear niggas i don't got nothing to say i'm with baby steak dinner just know he got a key with her and my little mama got it in a purse all i gotta say is make it i got 52 shots in this document, if it ran up on the up if you let her off trace will be all the top yellow tape when it pop niggas head off load up the job and go dumb. niggas see me and they run us up on the gun niggas that shoot you for none straight suvi boy playing with the tool

Mi parli di armi, mi parli di grosse pile di contanti Grossi amici latitanti Ho un grosso babbo di minchia, fra è l'unica cosa che vedo davanti E c'è la tua bitch che mi chiama Sempre alle 4 di notte Dice che sei tutto fatto di Xanax Dice che non glielo dai così forte La porti in centro, le compro due borse Una per tenermi soldi Tutti i trappano, nemmeno li vedo, nemmeno li cago Fra sono già morti Tu fai la strada solo sul microfono Il mio fra è pazzo, c'ha il naso bionico Ho alzato soldi come sulla panca piana C'ho la tua puttana sopra il cofano e chiamo un amico Passa prendermi sopra un attrezzo no, no. Sull'asfalto con me le mie suole, no, no. Mentre stiamo fumando sul tetto e mi trovi in giro Mam więcej cząstówkiem niż jank multi na ubiał, to samo zmienia biegi Jak w gaczach wiozę pać, mama mówiła, kłam tchu zawsze krótkie nogi, ma więc upierdolę nogi Wam te tak tortujemy rafokłata a ty a ty, lepszy lub e mają, bo nie to wam logotrasher Nie wersy to rzucają, dobra dobra chce być jak wystrzelanina Pod Biedronką trzech czarnuchów od do Toronto Spracam nowe kawałki czy gameplay jest GTA Zrobili z rapu, hobby, vlogi z Lola, robią rapę do oto Ercizko jak pitbull bez łańcucha, wsteł do koty za płoty, my co wiru za nie mam dwubieguności, z kurwy synu mam dziesięciobiegunowość Kurwa jak stanę przed tobą kurwa z siekierą w ręku najebany po czterech kreskach Kurwa mi to powiedz w twarz Nie mam czasu teraz kurwa z debilami i chujami rozmawiać